Cześć, ja nazywam się Jacek. Dzisiaj opowiem Ci, jak odrolnić działkę, no i wybudować na niej dom. Działki o charakterze rolnym cieszą się dość dużym zainteresowaniem, bo zwykle znajdują się w atrakcyjnej wizualnie okolicy, no i ich cena często jest niższa w porównaniu do gruntów, no już przeznaczonych stricte na cele budowlane. Ale jeśli chcesz wybudować dom i rozważasz właśnie zakup działki rolnej, to już Ci mówię, co należy zrobić, by zmienić przeznaczenie gruntu z rolnego na budowlany i jakie formalności są z tym związane. <laughs> związane. Powiem Ci też, w jakich sytuacjach przeprowadzenie procedury odrolnienia będzie bardzo utrudnione i czasochłonne, a może nawet niemożliwe. Ok, no to lecimy. Budowa domu na działce rolnej przez rolnika. Taki najprostszy system. Z założenia grunty rolne powinny służyć zgodnie z przeznaczeniem, czyli do produkcji rolnej. Z tego powodu osobami uprawnionymi do budowy domu na działkach rolnych są przede wszystkim rolnicy, Yy, oczywiście rolnicy indywidualni, pod warunkiem, że budynek mieszkalny będzie stanowił część zabudowy zagrodowej, ale no, yy, ku temu też trzeba spełnić pewne warunki. Łączna powierzchnia całego gospodarstwa nie może przekraczać trzystu hektarów. Inwestor musi posiadać stosowne kwalifikacje rolnicze lub przynajmniej pięcioletnie doświadczenie prowadzenia gospodarstwa rolnego. No, jakby inwestor musi również zamieszkiwać daną gminę, co jest logiczne, ale tutaj w tym wypadku minimum od pięciu lat. W opisanych powyżej sytuacjach rolnik nie musi wnosić o zmianę przeznaczenia gruntów rolnych i może spokojnie na nich budować. No okej, ale łatwo się mówi, ale czy mogę kupić działkę rolną nie będąc rolnikiem? Takie pytania najczęściej słyszę. Oczywiście, bo obecnie do zakupu działki rolnej uprawnione są również osoby, które nie posiadają statusu rolnika. Pod warunkiem, że powierzchnia gruntu jest mniejsza niż jeden hektar, czyli sto arów, inaczej mniej niż dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Trzeba jednak mieć na uwadze, że nie zawsze będzie można od razu kupić taką działkę. W przypadku gruntów o powierzchni od trzydziestu do dziewięćdziesięciu dziewięciu arów występuje prawo pierwokupu dla Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Więc jeśli interesuje Cię zakup nieruchomości objętej prawem pierwokupu, możesz zawrzeć ze sprzedającym tak zwaną warunkową umowę sprzedaży i przesłać ją do tak zwanego K O W R. Jeżeli instytucja w ciągu miesiąca nie wyrazi zainteresowania skorzystaniem z prawa pierwokupu, warunkowa sprzedaż pomiędzy inwestorem i sprzedającym może zostać zrealizowana. No albo prościej, kupuj działki mniejsze niż trzydzieści arów. W tym momencie nie będziesz miał z tym większego problemu. Okej, a co jeżeli właśnie kupiłeś taką działkę, na przykład kupiłeś a, działkę dziesięcioarową, tysiąc metrów kwadratowych, no to w tym momencie bierzemy się za odrolnienie. Budowa domu na działce rolnej wymaga zmiany przeznaczenia gruntu. W przeciwnym razie uzyskanie pozwolenia na budowę, no sorry, ale niestety będzie niemożliwe.
Czyli tutaj wchodzi nam temat zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego lub wydanie warunków zabudowy. Pierwszym krokiem jest e, oczywiście sprawdzenie w gminie, czy zakupiona działka objęta jest właśnie miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jeśli taki plan występuje i wynika z niego, że działka ma właśnie charakter rolny, należy złożyć uzasadniony wniosek o zmianę przeznaczenia takiej działki. No niestety urząd nie jest zobowiązany żadnym terminem, żeby odpowiedzieć na Twój wniosek. W związku z tym procedura może wydłużyć się nawet do kilku lat. Pamiętaj, że miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego możesz uzyskać również nie będąc właścicielem gruntu, czyli zanim jeszcze podejmiesz decyzję o zakupie danej działki, więc możesz sobie to sprawdzić wcześniej, żeby po prostu nie zostać z rolną działką na długie, długie lata. Z kolei jeśli nie ustanowiono miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, no wówczas trzeba wystąpić do gminy wnioskiem o wydanie decyzji o warunkach zabudowy, czyli popularnej W Z-ki, o której zresztą opowiadałem w poprzednich filmach. I teraz uwaga, decyzja zostanie Ci wydana, jeśli będą e, spełnione warunki określone w artykule sześćdziesiątym pierwszym ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, czyli, uwaga, będzie mądrze. Co najmniej jedna działka sąsiednia dostępna z tej samej drogi publicznej jest zabudowana w sposób pozwalający na określenie wymagań dotyczących nowej zabudowy w zakresie kontynuacji funkcji, parametrów cech i wskaźników kształtowania zabudowy oraz zagospodarowania terenu, w tym gabarytów i formy architektonicznej, obiektów budowlanych, linii zabudowy oraz intensywności wykorzystania terenu. Podsumowując, jeśli ktoś już na poprzednich działkach się buduje, to chcemy mieć tego ciągłość i po prostu twój dom musi być podobny, wpajać się, e, wklejać się po prostu w to wszystko. Tak? Mądrze brzmiało, ale puenta jest jedna. Jeżeli sąsiad już tam jest, no to też będziesz mógł coś podobnego postawić. Ponadto działka ma dostęp do drogi publicznej. Istnieje wystarczający dla zamierzenia budowlanego uzbrojenie terenu lub jest ono planowane, czyli po prostu wszyscy wiedzą, że tam będą domy budowane i jakieś media tam zaczynają iść. Teren nie wymaga uzyskania zgody na zmianę przeznaczenia gruntów rolnych i leśnych na cele nierolnicze i nieleśne, albo jest objęty taką zgodą uzyskaniu przy sporządzaniu miejscowych planów, które utraciły moc na podstawie artykułu sześćdziesiąt siedem ustawy, o których mowa w artykule osiemdziesiątym ósmym ustęp pierwszy. Decyzja jest zgodna z przepisami odrębnymi, cokolwiek to znaczy. No i oczywiście musi nastąpić wyłączenie działki z produkcji rolnej. A więc kolejnym krokiem Twoim będzie uzyskanie decyzji o wyłączeniu gruntu z produkcji rolnej. W przypadku gleb klasy czwartej A, czwartej B, piątej i szóstej decyzję taką wydaje starostwo. Zazwyczaj nie ma z tym problemów. Z kolei gleby wysokiej jakości należące do klas od jeden do trzy no, podlegają siłą rzeczy ochronie gruntów rolnych. Dlatego też o ich wyłączeniu z produkcji rolnej decyduje tutaj minister właściwy dla rozwoju wsi.
Z tym krokiem wiąże się konieczność poniesienia opłat rocznych oraz należności za wyłączenie z produkcji rolnej tak wartościowych gleb. No bo po prostu szkoda takich ziemi na domy, powinniśmy mieszkać na nieużytkach, no a sorry, dobrą ziemię wykorzystywać siłą rzeczy do produkcji jedzonka. Podsumowując, tak to wygląda. Cena działki ma swoją cenę w twojej fatydze siłą rzeczy, która może potrwać nie wiadomo jak długo. Uzyskanie pozwolenia na budowę będzie możliwe dopiero po zakończeniu opisanych wcześniej procedur w pozytywny dla inwestora sposób. Jeśli te informacje były dla Ciebie przydatne, zostaw proszę lajka pod tym filmem, za miły komentarz też jestem wdzięczny. No i oczywiście zasubskrybuj mój kanał, bo będę tu wrzucał więcej przydatnych informacji o budowie domów jednorodzinnych. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Na razie, cześć.